Siema, siema, witam się z wami bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Siejemy trawę, taką mieszankę traw, akurat u pana Marka. Yy, tutaj miał chyba żyto, podejrzewam. Było tutaj nagnojone i stalerzowane. Siejemy bezpośrednio w to. Brona aktywna idzie. Na dosłownie centymetr siejemy. Także płyciutko. No i bez zbędnego gadania walczymy. Tutaj staram się zatrzymywać równo zawsze w jednym miejscu, bo akurat chcę mieć yy, poprzeczniki na cztery razy obsiane, więc, więc coś takiego robimy. Dobrze, że mam tą nawigację, bo by było ciężko bez niej ogarnąć temat. Bo po prostu tak się kurzy, że nic nie widać, nie? No i próbujemy. No tutaj jest chyba półtora hektara tylko, także, także nie ma dużo. A sam też się przekonuję, jak to, jak to się sieje właśnie w takie coś. Ja jestem zdania, że to nie wzejdzie. Bez za sucho. Ale no nie wiem. Nasiona nie wystają, także są przykryte ziemią. Siejemy bez zagarniaczy, bo to i tak samo żyto to by się tylko pchało na nich. I nie jadę dziesięć na godzinę, bo... Bo... Bo wylecę z ciągnika po prostu. Że jedziemy trochę wolniej. Dosłownie, dokładnie osiem. Widzicie, nic za mną nie widać, taki jest popiół. A znaczniki i tak rozkładam, bo nie jestem pewien. Ostatnio mi porobiła szpury, bo z- ściągnęła jakby dane Izobas wpiął się w nawigację i nadpisał trzy metry szerokości, że ma. A ja zawsze siałem na dwa dziewięćdziesiąt siedem czy dwa dziewięćdziesiąt osiem, bo tak po prostu idealnie się pokrywało. No i kurna mi porobiło szpury, więc się zdenerwowałem i wtedy siałem tylko na znacznikach. Co będziecie mieli, może, te, może wrzucę razem z tym film. Sobie zobaczycie, jak walczyłem tam. I mi zabrakło wtedy łubinu, był ciężki dzień naprawdę. Wtedy. Niby pięćdziesiąt kilo na hektar jest ustawione. Znaczy niby, no tak. Tak zrobiliśmy próbę kręconą, nie? Ja nawet nie wiedziałem. Ta mieszanka traw się okazała być gorzowską. No. Worki jakieś tam były, nie, nie czytałem tego w ogóle, nie? Mówię, trawę siać to trawę. A to jest gorzowska, haha. Tylko że myślałem, że ją to tak ludzie niby w sierpniu sieją, ale może, może też jest jakiś patent, żeby teraz. Jest koniec maja, to może żeby w tym roku jeszcze z dwa pokosy zebrać? Pierun wie, ja tam się nie znam na tym. Wiem, że jak sieją w sierpniu, to zbierają jeden pokos i na drugi rok jest zarąbista. Ale no nie wiem, nie wiem. Czy jak napada w to, to będzie trawa, to wzejdzie, nie? A jak nie napada, to już nie wiadomo. No ale trzeba, kto nie ryzykuje, szampana nie pije, jak to mówią, nie? Pierun wie, może to będzie to. Ale no kurz, zobaczcie, no nie widać nic. Ale z, z, zabezpieczam się z znacznikami, bo to kurde. Ja ostatnio coś nie wierzę tej. Jak przy talerzówce, no to wiecie, cofniesz przy bezorkowcu i se poprawisz. A przy siewniku co? Szpury będę wsiewał? Nie, nie, nie. No i też tutaj jest y, klasa ziemi, jak to Marek powiedział, jedenasta. <laughs> Czyli no kiepsko, kiepsko. No, no nie jest zbyt y, tutaj widzę ciężka. Także... Także też się lekko sieje, nie? Ole, kurde ten. Tornado. Ty, a takie tornado to może ci porwać, kurde, trochę tych nasion, nie? Tak sądzę. Bo to jednak są płytko osadzone. To kurde, czy nie wywieje? Chyba nie. O, także tutaj było po talerzówce, no i zobaczcie, no tak, tak to wygląda mniej więcej. Na koniec wam jeszcze wyjdę, pokażę całość. Jest ten nieład w ziemi. Ale no może o to chodzi. O ja pierdzielę, patrzcie to.
Się czuję, jakbym siał moje pszenżyto, które było do dupy. No było lipne. O kurna, jak zaciągnął teraz ten wir. Patrzcie to. Jak się kręci. Ale jaja. To są te diabełki, nie? Ty, ja sobie trochę obniżę, żeby mi na siedem tylko podnosiło, a nie na osiem, bo to jest za dużo. O, tak jest lepiej. Masakra. I nadal się tam kręci to. No bo to najbardziej z tej brony wirnikowej leci, nie? Ten pył. Bo jednak jak tu jest mulcz, raczej mulcz, stalerzowane tylko, to warto było właśnie tą ziemię jeszcze tą broną zruszyć, nie? Także jest tutaj ustawiona na G. G jak gold, złoto, G jak główna nagroda, G jak gówno na przykład. No i widzicie, już ten czujnik mi nie pika. Znaczy widzicie, po, w tym filmie, który będzie po tym jakby, czy w filmie, w drugiej części, co siałem łubin, to zobaczycie, że tam miałem cały czas problem z pikającym czujnikiem, a to był po prostu ten czujnik tutaj. Coś tam było źle ułożone, musiałem go naprostować, bo mi się wygiął. Już jest okej. Czasami trzeba po prostu popatrzeć, a na polu nie miałem jakoś na to weny. No, także skończę siać, jadę jeszcze do kumpla prasować. Po siedemnastej. Powinienem się wyrobić na spokojnie. Tylko przyjadę, biorę wodę i jadę. No.
Better with the moon in the sky. Who wants to be alone? And when the stars shine so bright, who wants to be alone? Don't take you home till the sun comes up, till the sun comes up. Take you home till the sun comes up, till the sun comes up. Take you home till the sun comes up, till the sun comes up. Take you home till the sun comes up, till the sun comes up.
No także możecie zobaczyć, jak to wygląda po, po tym siewniku. Tu było żyto, nie? Był obornik i zasiane było w to właśnie gorzowska. No i coś, coś jakoś to wygląda, nie? Ale jest siewnik naprawdę uwalony od, od stóp do głów. No, także możecie zobaczyć, że tego materiału jest w ziemi nadal, nie? To ciężko wygarnąć, bo ta gorzowska taka drobna, że w tym syfie nie idzie jej znaleźć, tylko te kulki takie zwyki. No, no i koniec. Tylko, tylko chciałem tak stanąć, żeby zdjęcie zrobić, dojadę do końca yy, i, i tyle, nie? No, bo jest nasiane ładnie. Także dzięki za oglądanie, na razie, cześć.